Ministerstwo Edukacji musi zmierzyć się ze smutną rzeczywistością, która obecnie dotyka polskie szkoły. O wadach oświaty, z którymi radzić sobie muszą dzień w dzień nauczyciele i uczniowie, wie każdy. Nikt jednak nie zdawał sobie sprawy ze skali problemów. Raport, który wykazał nieprawidłowości, wstrząsnął Polakami. Ministerstwo Edukacji za pomocą konkretnych narzędzi postanowiło zdiagnozować problem oświaty. W tym celu powstał obszerny raport wykazujący, z czym codziennie borykają się nauczyciele, a także ich podopieczni. Jego wynik jest wstrząsający. Ministerstwo Edukacji nie miało pojęcia o skali problemu. Dziennik Gazeta Prawna podzielił się z internautami wynikami raportu, który to przeprowadzony został na prośbę Ministerstwa Edukacji. Według raportu, uczniów pozbawia się kreatywności i uczy myślenia schematycznego. Nie są oni zdolni do podejmowania spontanicznych decyzji, a także do samodzielnej próby rozwiązania danego zadania. Przy każdej okazji kierują się poznanymi wcześniej przykładami. Poza tym uczniowie nie są traktowani indywidualnie. W szkołach nie uczy się ich myślenia logicznego. Nie ma też miejsca na to, aby dobrze opanować materiał, zrozumieć go, przyswoić. Nie ma na to czasu, nauczyciele starają się jak najszybciej przechodzić do kolejnego tematu, aby zdążyć zrealizować program, nim zakończy się półrocze. Internauci zgadzają się z wynikami raportu. Kończę właśnie liceum. Praktycznie nie ma czasu, aby dobrze opanować materiał, bo nauczyciel tego samego dnia, gdy on się pojawia, zapowiada kartkówkę. To przytłaczające, wyznaje użytkownik. Nauczyciele uczą nas schematycznego myślenia. Patrz na wzór, przyłóż go do zadania i rozwiąż. Czego to uczy? Chyba rozwiązywania testów według klucza, ale nie osiągania sukcesów intelektualnych w przyszłości, na poziom edukacji narzeka internauta.